Przychodzę do Was z pielęgnacją moich włosów. Wiem, że moje włosy to chyba najczęściej poruszany temat i w komentarzach, i w wiadomościach prywatnych do mnie, dlatego że mówicie, że mam śliczne włosy. Ja tak nie uważam. Wiele bym w nich zmieniła, ale nie są najgorsze. Nie mogę na nie narzekać, to od razu Wam powiem. No i od czego może zaczniemy? Od koloru moich włosów. Moje włosy to jest mój w miarę naturalny kolor, dlatego że pewnego czasu za sprawą tego małego produktu rozjaśniłam moje włosy. To było gdzieś w wakacje ubiegłe. Rozjaśniłam je sobie sporo, a potem byłam właśnie na wakacjach i tam sobie rozjaśniałam jak tylko mogłam. Moczyłam włosy w słonej wodzie plus słońce i wtedy naprawdę miałam bardzo jasne włosy. I od tamtej pory nie używałam tego rozjaśniacza, więc tak naprawdę mogę powiedzieć, że to jest mój właśnie naturalny kolor, dlatego że już po tamtym robieniu tym rozjaśniaczem włosów to miałam odrosty. Jeszcze takie tutaj niektóre są, ale wydaje mi się, że to jest bardziej po słońcu. Ja mam dosyć ciemny blond, jak tutaj pod spodem można jeszcze zauważyć. Ale ja nigdy nie używałam farb, nigdy nie robiłam sobie włosów na jakiś czerwony, bordowy, rudy czy cokolwiek. Nigdy, nigdy, przenigdy czegoś takiego nie robiłam. Więc zacznę może, i to jest właśnie jeśli chodzi o mój kolor włosów, moja mama też jest blondynką, ciemną blondynką, więc ona też sobie jakoś tam rozjaśnia te włosy. Ja zawsze chciałam mieć taki piękny, piękny blond. To jeszcze nie jest to, co chcę mieć na włosach, na głowie, ale może, nie wiem, z jakieś pół roku, rok, bo uważam, że nie jest mi to jeszcze potrzebne. W wieku 16 lat, nie wiem, nie uważam, żeby jakoś farbowanie włosów było mi bardzo potrzebne. Jeśli chodzi o strukturę moich włosów czy kondycję ich, jest w miarę, moje włosy są cienkie, natomiast mam ich dużo. To jest chyba genetycznie po moim tacie i po jego rodzinie, dlatego że właśnie moja babcia, moja ciocia mają po prostu takie grube włosy i mają ich dużo. Ja mam cienkie włosy po mamie, ale mam ich dużo po tacie. Skomplikowane, ale to są po prostu już geny i z tym nic jakby nie zrobimy. Możemy sobie tam tylko wspomagać, jeśli mamy cienkie włosy i mamy ich mało.
Więc jeśli o to chodzi, to właśnie to. Długość moich włosów ostatnio się skróciła się długość, bo się pytaliście, czy właśnie obcięłam włosy, tak obcięłam. Jeszcze w Winterlicious tak, About Me tak i tak dalej, już nie pamiętam, co tam jeszcze było. W filmikach miałam długie włosy, natomiast potem w pewnym momencie we vlogu i w haulu noworocznym już miałam krótkie włosy i właśnie teraz też mam takie o, krótkie. Przepraszam Was za wygląd moich włosów dzisiaj, ale dzisiaj postanowiłam zrobić sobie lokówką jakieś tam loki w niektórych tylko miejscach i wyszły takie, no takie fajne, naturalna objętość, takie loki. Więc to jeśli chodzi o długość. No i dlaczego ścięłam, bo po prostu kondycja moich włosów nie była najlepsza i miałam strasznie przesuszone końcówki właśnie po lecie. Też ja używam często lokówki, prostownice, to zaraz o tym Wam opowiem. I dlatego stwierdziłam, że trzeba je ściąć, żeby były takie zdrowe. Teraz są zdrowe, takie silne, więc ciężej mi się je układa i tak dalej, i tak dalej. Może teraz przejdziemy do sprzętów, jakich używam do moich włosów. Suszarki, którą używam, jest to Expert 2000 Retracord System z Babyliss. Poczekajcie, muszę schować kabel. O. Tak ona wygląda. Jest dosyć duża. Najważniejsze, co ja cenię sobie z moją mamą, bo moja mama też ma długie włosy, to jest, słuchajcie, siła, z jaką wieje suszarka. To jest u mnie najważniejsze, bo ja po prostu nie wyobrażam sobie, na przykład jak do kogoś jadę i ktoś ma tak słabe powietrze, to mnie to po prostu denerwuje. Ja swoje włosy suszę około 4-5 minut, więc ona naprawdę dobrze suszy. Ma tutaj przycisk do zimnego powietrza, możecie również sobie tutaj siłę, z jaką wieje oraz właśnie stopień, znaczy temperaturę możecie sobie tutaj ustawić. To jest naprawdę prosta suszarka, a naprawdę dobra. Ja suszę bez tej końcówki, wiem, że to jest niezdrowe, no ale nie lubię z tą końcówką po prostu. Suszę zimnym powietrzem, więc tak, to jest ta suszarka i ona nie jest wbrew pozorom droga. W ogóle firma Babyliss jest bardzo dobra, ceniona na świecie, a nie jest jakoś tam droga. Następny sprzęt, którego używam, jest to prostownica również z Babyliss i to jest Wet and Dry. Tej prostownicy już na pewno nie znajdziecie, bo moja mama ją kupiła, jak ja może miałam, nie wiem, z 10 lat, gdzie w ogóle prostownica dla mnie to było, co to w ogóle jest. Jakieś takie szczypce.
Ona mi się już tutaj ta powłoka ceramiczna strasznie spaliła, czy nie wiem, co się z nią stało, ale już nie mogę jej używać, muszę ją wyrzucić. Natomiast właśnie takiej używałam, ona ma obrotowy kabel, więc to jest właśnie fajne w tej prostownicy. I jeśli macie jakiś fajny typ, jeśli chodzi o prostownicę, to napiszcie mi na dole. Jedyny problem, jaki miałam z tą prostownicą, to było to, że nie mogłam sobie loków nią robić, bo ona strasznie ciągnęła włosy. Wydaje mi się, że przez swoją grubość tego plastiku mogło się coś takiego dziać, więc ja chcę jakąś taką cienką, a fajną prostownicę. Plusem było to, że pokrętło z temperaturą było o tutaj w środku, więc z wierzchu nie było problemu, że coś mi się niechcący zmieniło z temperaturą i ona się rozgrzewała do 180 stopni Celsjusza. Następny mój sprzęt do włosów jest to lokówka, o którą często, często pytacie. I zaskoczę Was. To jest lokówka z Tesco. To jest lokówka, <laughs> którą kupiłam kiedyś z moją przyjaciółką w Tesco. I ona kosztowała 40 zł. A słuchajcie, jest znakomita. Ona jest prosta, jak widzicie, ma tą łapkę, więc to nie jest żadna stożkowa, nic takiego. To jest po prostu teskowa taka lokówka. Ma tutaj tą stopkę. Temperaturę ma tutaj z boku, co nie jest jej plusem, bo często mi się zmienia. Ja robię ją od razu na dziesiątkę, bo nie chce mi się w to tam bawić, żeby długo kręcić. Kabel ma obrotowy. Tutaj ma przyciski on-off. No i to tyle. Robi loki takie, możecie sobie zrobić naprawdę loki od różnych, od takich bardzo takich zbitych do takich jakichś tam fal. Naprawdę jest wielofunkcyjna. Ale też właśnie planuję jaki zakup jakiejś takiej porządniejszej, a może lepszej, może będzie lepiej robiła te loki, więc jeśli macie jakieś swoje ulubione lokówki i prostownice, napiszcie mi ich modele, nazwy i tak dalej, co potrzebne na dole. I taki ostatni sprzęt, którego używam, to jest moja szczotka i to jest Tangle Teezer, który ostatnio sobie zamówiłam, ale właśnie nie rozumiem, dlaczego ja tak późno to zamówiłam. Ja YouTube'em ogólnie zajmuję się od 2 lat i od 2 lat te szczotki były tak popularne. No i ja tak mówię, no kurde, w końcu bym sobie zamówiła tą Tangle Teezer. No i zamówiłam, no i to było dosyć niedawno, ale szczotka jest super. Nie zamieniłabym jej na nic innego. Super się trzyma w ręku, czeszę nią właśnie takie loki, żeby rozczesać je delikatnie. Czeszę nią też mokre włosy, no super, rozczesuję jakiekolwiek kołtuny. Jest naprawdę super, więc polecam Wam ją w 100%.
Teraz przechodzimy do kosmetyków, jakich używam, jeśli chodzi o moje włosy. Do mycia moich włosów używam najczęściej szamponów z Aussie. Tutaj akurat mam Awesome Volume Shampoo, czyli to jest taki na objętość, ale mam różne. Mam jakieś nawilżające, jakieś dodające właśnie tą objętość, potem coś tam taki czerwony, ale nie pamiętam, do czego on jest. Więc mam wszystkie rodzaje pod moim prysznicem, ale pokażę Wam tylko jeden, bo to chodzi o to, że ja używam po prostu produktów Aussie. I dwa razy w tygodniu używam tej 3-minutowej masko odżywki. No to jest po prostu taka głęboko, głęboko naprawcza odżywka, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, deep conditioner. I ona przepięknie pachnie. Po prostu ja ją kocham za zapach, za działanie, jest cudowna, uwielbiam ją. Więc dwa razy w tygodniu używam tej. A takiej do codziennego, o matko, użytku odżywki używam właśnie takiej z Balei, która również jest bardzo polecana. Wiem, że uwielbia ją Oleska i za każdym razem, jak mówi coś o włosach, czy właśnie ostatnio w ulubieńcach chyba roku mówiła właśnie o tej odżywce. To jest taka odżywko maska już na umyte włosy, ją zostawiacie na tych włosach i tutaj mamy mango i aloes i to jest przecudowny produkt do codziennego właśnie użytku. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Że jej się po prostu nie spłukuje. I ja jej używam, jak prostuję moje włosy, czyli przed prostowaniem włosów używam tego produktu, jeśli chodzi o takie nawilżenie, zmiękczenie włosów. Natomiast jeśli chodzi o moment, kiedy ja kręcę swoje włosy lokówką, używam tego olejka z L'Oreal. I nie powiem Wam, jak on się nazywa, bo ja go kupiłam właśnie tam w Chorwacji. Jak widzicie, jest połowa jego. Ja używam kiedy kręcę włosy, po to, żeby moje loki były takie lśniące, fajne, zdrowo wyglądające. Więc jeśli prostuję włosy, używam tej odżywki. Jeśli natomiast kręcę i chcę, żeby włosy były takie lśniące, to używam właśnie tego olejku z L'Oreal. Chodzi jeszcze o prostowanie moich włosów, to to jest mój ulubiony produkt, który pomaga mi wyprostować moje włosy, dlatego że moje włosy nie są łatwe wbrew pozorom do stylizacji. One jak właśnie mam loki, to one zaraz się prostują, jak mam wyprostowane <laughs> włosy, to one tam w swój sposób się trochę podkręcają końcówki. Tak jak robią się po prostu takie moje naturalne włosy. I ten produkt pomaga mi w 100% utrzymać proste włosy. Ja kupiłam ten produkt, pamiętam, Andziunia o nim mówiła.
I właśnie stwierdziłam, że sobie go zakupię i jest świetny. On pomaga mi właśnie wyprostować te włosy, ja nim popsikam włosy i przejadę 5 razy prostownicą i już mam proste włosy, znaczy takie, jakie chciałam po prostu mieć wyprostowane. I on kosztował chyba 20 zł, coś takiego, jest dostępny w Super-Pharm. Jeśli chodzi o takie dość niezdrowe rzeczy do włosów, mam jeszcze Got to Be Powderful puder nadający objętość. Ja go nakładam, jeśli nic nie robię z moimi włosami, ani ich nie kręcę, ani ich nie prostuję. Nakładam je tylko i wyłącznie na czyste włosy, czyli dopiero co umyte, dlatego że on strasznie, ale to strasznie plącze włosy. I z tym musicie się liczyć, że on robi takie je sztywne, tępe, że już z nimi nic nie zrobicie. Jeśli będziecie je jeszcze tam próbowały układać, możecie zrobić sobie mnóstwo, mnóstwo kołtunów, bo ja zrobiłam tak to za pierwszym razem i od razu poszłam umyć jeszcze raz głowę, bo to była tragedia. I polecam Wam go nakładać go bezpośrednio, bo ja pierwszy raz pamiętam, jak nałożyłam go na rękę i potem tak właśnie wcierałam, narobiłam sobie mnóstwo kołtunów, nie mogłam ich rozczesać. Włosy wyglądały strasznie, jak jakieś natapirowane jakieś kukły, więc to było straszne. I tak, jeśli chodzi o wszystkie kosmetyki, to by było na tyle. Jeszcze Wam powiem, jak ja myję moje włosy i jak je suszę, w jaki sposób. Więc ja myję swoje włosy zawsze głową do dołu. Nigdy ich nie myję tak, wiem, że tak się powinno myć, ale ja zawsze je myję głową do dołu. Nie wiem dlaczego, tak mi się wydaje, że je lepiej umyję w środku. W środku włosy, no tak, przy skórze głowy je umyję lepiej. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Aha, jak suszę. Suszę też z głową do dołu, żeby właśnie unieść je, ale jeśli chcę jakieś takie proste, oklapnięte, bo tak mi akurat się widzi, to suszę je tak z góry zimnym powietrzem. To jest najważniejsze, zimnym powietrzem. Szczególnie teraz w zimę, kiedy po umyciu i włosy myję rano zawsze. Wiem, że to też jest niezdrowe, ale no cóż, ja zbyt często nie choruję i od takich rzeczy na pewno ja nie choruję, więc mogę sobie na to pozwolić. I jeśli chodzi właśnie o takie mycie, to myję je ciepłą wodą, no bo tak, no tak jest przyjemnie. Natomiast potem je suszę zimnym powietrzem. O, suszę zimnym powietrzem, dlatego że jak wychodzimy na zewnątrz i tam jest zimno i gdybyśmy je jeszcze suszyli ciepłym powietrzem, to łuski włosa są otwarte. I jeśli wychodzimy na zimne powietrze, one są narażone na jakieś czynniki zewnętrzne, które niezbyt sprzyjają naszym włosom. Na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam o moich włosach. Jeśli chcecie coś jeszcze wiedzieć, to napiszcie w komentarzach. Ja na pewno odpowiem, odpowiadam na każdy komentarz. I co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!